Temat uraz i Aniu, zapraszam Cię, takie dwadzieścia pięć minut.
Witajcie kochani, bardzo cieszę się, że mogę się z Wami podzielić swoim doświadczeniem. Ja w Al-Anon jestem od czterech lat i siedmiu miesięcy. Trafiłam tutaj po tym, jak mój alkoholik trafił do A A i przez cały miesiąc namawiał mnie, że ja też muszę iść na meeting, ja też muszę coś ze sobą robić, bo inaczej się nie dogadamy. I zajęło mi to miesiąc, stawałam po prostu kołkiem, oporem, zapierałam się w drzwiach i ostatecznie na pierwszy meeting przyjechałam z kuzynką, żeby mieć pewność, że wejdę, przekroczę próg tego pokoju. A moją grupą macierzystą jest grupa z Ealingu wtorkowa. I mimo tego, że tak się zapierałam i miałam taką postawę, że to nie ja w tym związku narozrabiałam, to nie ja piłam, to nie ja jestem źródłem problemów, to bardzo szybko się okazało, że ja też mam swoje za uszami, że ja też przyczyniłam się do rozwoju tej sytuacji alkoholowej w naszym domu i że moje zachowania podkarmiały nałóg mojego alkoholika. Przez pierwszy okres dużo słuchałam, mało się wypowiadałam, to chłonęłam, zakupiłam literaturę i oczekiwałam sponsora. Myślałam, że tak trzeba tego sponsora od razu złapać, i, ale wiem, że na tamten czas ja nie byłam gotowa, żeby od razu z takiej trudnej sytuacji i z takiego kryzysu, w jakim byłam, żeby od razu zacząć pracę na krokach. Moja droga potoczyła się inaczej. Najpierw zaczęłam od pracy z profesjonalistami, ustabilizowania swoich emocji. Nauczyłam się panować nad złością, która się bardzo destrukcyjnie wylewała ze mnie na, na dzieci przede wszystkim, no i na alkoholika, który był najbliżej i był pod ręką. Także najpierw nauczyłam się żyć z, i radzić sobie z emocjami, a dopiero potem stanęłam przed zrobieniem programu, bo już wiedziałam, że będę w stanie poradzić sobie z tą złością i z urazami z przeszłości. I pierwszy raz tak naprawdę z tematem uraz spotkałam się w pracy ze sponsorką na czwartym kroku. I już jadąc na spotkanie, na którym miałyśmy o urazach rozmawiać, to złapałam urazę do mojej sponsory. <laughs> To było niesamowite, bo wydawało mi się, że no, z takiego błahego powodu to ja się obrazić nie mogę, a jednak coś mnie zabolało w naszej rozmowie i po prostu jechałam na to spotkanie. Nie wiedziałam do końca, o czym będziemy rozmawiać, ale siła wyższa tak podziałała, że bardzo szybko odczułam <laughs> tą urazę i, i tak, i do, dowiedziałam się na tym spotkaniu właśnie pierwszym, że w znacznej mierze źródłem uraz są oczekiwania i to oczekiwania powodują, że ja jestem rozczarowana, że ja chowam urazę do innych osób, obrażam się. Ja bardzo często oczekiwałam trzeźwości, że mój alkoholik na moje zawołanie zacznie trzeźwieć, przestanie pić, że że nasze życie wróci do normalności, że będę mogła coś zaplanować, jakieś wyjście, że będzie, będą pamiętane jakieś rocznice czy urodziny, a potem się rozczarowywałam. A rozczarowywałam się też w stosunku do innych osób, do których nie miałam akceptacji. Na przykład miałam problem w relacji z koleżankami, przyjaciółkami, które na tamten czas wydawały mi się, że to są takie głębokie przyjaźnie, a okazały się, że były bardzo płytkie, bo tylko jedna drugiej się wyżalała. A jak ja już skończyłam prosić o rady, to się te przyjaźnie bardzo szybko skończyły. I oczekiwałam, że osoba domyśli się, jakie są moje granice, że na kolejnym spotkaniu zachowa się inaczej, a potem wychodziłam z tego spotkania bardzo rozczarowana i pełna uraz. Rozpisanie tych uraz ze sponsorem na czwartym kroku pokazało mi, jakie były skutki mojego obrażania się. Było to na przykład zamykanie się w sobie, izolacja, unikanie ludzi, zrywanie znajomości, no bo ja się przecież obraziłam, ja stawałam w pozycji takiej ofiary i pokrzywdzonej osoby. Teraz już wiem, że źródłem tego w dużej mierze było destrukcyjne zachowanie osób dorosłych, które w ten sam sposób reagowały, kiedy ja byłam dzieckiem i po prostu nachłonęłam się tym, że jeżeli ciągle słyszałam, że a sąsiadka to taki, taki była obgadana do innej sąsiadki, bo, bo ktoś był urażony i ja po prostu nie wiedziałam, że można się inaczej zachować, że można tę osobę zaakceptować i nie wiedziałam, co można z taką urazą zrobić. Bardzo odkryłam też, że mam urazę do miejsc, na przykład do szkoły. Ja nie wiedziałam, dlaczego ja mam taki opór przed podjęciem dodatkowych dróg rozwoju, na przykład które, jakichś szkoleń. I na czwartym kroku właśnie odkryłam, że ja mam urazę do instytucji, jaką jest szkoła, bo już bardzo wcześnie, we wczesnych latach podstawówki, kiedy dokuczano mi i nie byłam akceptowana przez, przez rówieśników, to szkoła nic z tym nie zrobiła. Jedynym rozwiązaniem, które, które tam nastąpiło, było przeniesienie mnie do innej klasy, ale ten cały bullying wcale nie ustąpił i, i od tego właśnie chyba zaczęło się źródło tej mojej urazy do instytucji, jaką jest szkoła. I teraz przejdę do kolejnego punktu. Mam tutaj taką karteczkę, żeby się posiłkować, żebym nie pomieszała tego, co chcę powiedzieć. W życiu dorosłym okazało się, że dużym źródłem uraz u mnie jest brak tolerancji i akceptacji. O, po raz kolejny oczekiwania, że ludzie będą robić tak, jak ja chcę, zachowywać się tak, jak ja chcę.
A, i, i, i ta taka duża chęć kontroli z mojej strony. Ja chciałam mieć, nie byłam w ogóle spontaniczna, chciałam mieć kontrolę nad tym, jak będą wyglądały spotkania, o czym będziemy rozmawiać, bo wtedy się czułam bezpiecznie. A kiedy coś mi się wymykało, to ja się zamykałam, później analizowałam, dogłębnie roztrzepywałam zachowania, sytuacje i, i po prostu sama się tym kurzem dławiłam tymi urazami i ciągle coś analizowałam i komplikowałam w swojej głowie to, co tak naprawdę było płytkie. I, I też bardzo często odrzucałam osoby. Kiedy gdzieś poczułam się urażona, to zamykałam takie, takie relacje, takie przyjaźnie i wiele z nich się... Obwiniałam te osoby, ale tak naprawdę to była moja decyzja. To ja się wyizolowywałam, ja się zamykałam w domu, w tej swojej bezpiecznej strefie i nie chciałam chyba być odrzucona, ale tak naprawdę to ja odrzucałam te osoby. I też kiedy się obrażałam i czułam się urażona, to bardzo często karałam mojego alkoholika właśnie przez ciche dni, taką postawę, no to niech się domyśli, co nawyrabiał, gdzie tak naprawdę nie miał świadomości, że o coś mi chodzi, bo mu nie powiedziałam. I bardzo często te moje, moje nastawienie wpływało na kolejny konflikt, no bo czemu się nie odzywasz? I, i gdzieś tam to eskalowało. Moja uraza powodowała urazę z innej strony. I też bardzo często odreagowywałam na dzieciach swoją złość i swoje urazy, które mi, które, które też z przeszłości mi wychodziło bardzo dużo właśnie, kiedy pisałam, rozpisywałam to na czwartym kroku, wyszło mi bardzo dużo uraz właśnie z przeszłości i tą złość po prostu przeniosłam na, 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 na tamten dzień i, i wyładowywałam się na tych, którzy byli najbliżej, czyli na dzieciach. Bardzo często odkryłam też, że miałam urazy do osób, które chciały mi pomóc, które zauważały, że coś w naszym domu jest nie tak, że dzieje się źle, które sygnalizowały, że może potrzebna jest mi jakaś pomoc, może jakaś terapia. I ja się wtedy bardzo obrażałam. Ja takie urazy łapałam. No jak to ktoś mi, przecież ja tutaj staję na rzęsach, ja tu ogarniam, staję na głowie, żeby to się trzymało. No tak to trzymam i kontroluję, a ktoś mi będzie mówił, że ja potrzebuję pomocy i się bardzo obrażałam. Wtedy łapałam takie urazy i brakowało mi zupełnie pokory, żeby zauważyć, że może tam jest racja, może ten ktoś widzi coś, czego ja nie widzę i nie potrafiłam przyznać się do tego, że ja mogę popełnić błąd i od razu skreślałam taką osobę, okej, to my się już przyjaźnić nie będziemy. Konsekwencjami takich uraz Właśnie było to moje, moje użalanie się nad sobą, odpychanie, rozdrapywanie i takie zaciskanie pętli na szyi po prostu. Ja pamiętam te noce, kiedy ja rozdrapywałam, analizowałam i po prostu czułam, że się duszę, tak jakby z tą każdą urazą, jakbym zaciskała na sobie pętlę i sama się dociskała, jakbym sama po prostu zatruwała swój organizm i jakbym sama się wykańczała. I też tutaj na, w naszej książeczce jest napisane, że uraza to jest trucizna, którą ja łykam z nadzieją, że ktoś umrze i to tak u mnie wyglądało. Ja po prostu umierałam z tego żalu, z goryczy, które tak naprawdę sama fundowałam. Kiedy już przepracowałam te urazy na czwartym kroku, myślałam, że to już jest koniec, że to już jest temat zamknięty, ale okazało się, że muszę do nich wrócić na kroku ósmym, na, kiedy sporządzałam listę osób przeze mnie skrzywdzonych. I zauważyłam, ile osób ja tym swoim obrażaniem przyczyniłam się do rozpadu tych relacji, ile osób ja skrzywdziłam nawet nie, nie bezpośrednio, tylko właśnie obmawiając je, plotkując, podkładając gdzieś tam taki czarny, czarny P R, wylewając gdzieś tam w otoczenie. Nie były to takie krzywdy bezpośrednie, ale pośrednio wiem, że bardzo te osoby skrzywdziłam. I kolejnym krokiem, na którym te urazy znowu wyszły, był krok dziewiąty, czyli na zadośćuczynienie. I wtedy napotkałam się z takim dużym oporem, żeby podejść z przeprosinami do niektórych osób. I zapominałam, że naprawieniem ma być tylko moje sumienie, a mając urazy po raz kolejny wychodziły mi oczekiwania, że no przecież ta osoba też mnie musi przeprosić, przecież powinna się przyznać do tego, że też mnie skrzywdziła. I, e, i urazy i pielęgnowanie tych uraz stało na przeszkodzie mojego rozwoju i na, na przeszkodzie do tego, żebym to ja oczyściła swoje sumienie, swoją ulgę, na to, do tego, żebym ja odzyskała taką wolność, bo byłam taka bardzo przyczepiona do e, pewnych sytuacji. I właśnie dowiedziałam się, że uraza jest wrogiem przebaczenia, że ja muszę współpracować z Bogiem, iść z moją siłą wyższą, oddać mojej sile wyższej oczekiwania i rezultaty. Niezależnie od tego, czy ta osoba zaakceptuje moje zadośćuczynienie, moje przeproszenie, czy je odrzuci, czy mnie wyśmieje, jakby to jest, to, to jest nieważne. Ja byłam tak skupiona na tym, co inni powiedzą o mnie, że zapominałam, że to ja jestem najważniejsza i to, że ja mam pracować nad sobą i nad swoim sumieniem i to już nie leży w mojej kontroli, co ta osoba zrobi z, z moją intencją, że, że to moja intencja jest ważna, mój motyw działania, czyli to, że ja mam naprawić siebie i tylko moje sumienie się liczy, a nie sumienie innej osoby i to, co ona z tym zrobi.
I kolejnym krokiem, gdzie mi te urazy wyszły bardzo mocno, był krok dziesiąty i gdzie w rachunku sumienia wieczornym ja analizowałam swój dzień, swoje motywy i starałam się nie brać, wyczyszczać tą tablicę do końca, żeby ten dzień zakończyć z czystą kartą i te urazy, które gdzieś tam się pojawiały, żeby je na bieżąco oddawać Bogu, bo jeżeli osoba nawet się nie domyśliła, że ja jestem urażona, bo tego nie pokazałam, no to po co to roztrzepywać? I już nie chciałam gromadzić w sobie tego całego bałaganu, tego ciężaru złości i, i w pewnym momencie przyszła ulga i modlitwa z takiej życzeniowej: Boże, pokaż im, że ja to ja mam rację, że, <laughs> że, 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 to, że to nie tak ma być, spraw, żeby coś tam, i takie życzenia zmieniły się po prostu o prośbę o przewodnictwo, o kierownictwo, o gotowość do stanięcia twarzą w twarz z osobą, którą skrzywdziłam, do zadośćuczynienia, do zmiany postawy przede wszystkim, że zadośćuczynienie to nie jest tylko słowo przepraszam, tylko to jest zmiana postawy w stosunku do mojej, mojej postawy, mojego nastawienia w stosunku do danej osoby. I y, samo przepraszam, jeżeli będę powtarzać tę sytuację cały czas, y, wcale nic nie zmieni. Y, I z Bożą pomocą przyszła mi ulga. Ja poczułam ulgę wtedy, wiedziałam już, że zostałam z tej urazy wyleczona. To nie był proces, to był bardzo długi proces. To nie zostało się po prostu, kiedy ja te urazy oddałam. To był po prostu taki proces, w którym ja postanowiłam, że wybaczam. I to trwało, to się zadziewało jakby z pomocą siły wyższej. To nie było pigułka taka w pięć minut, tylko to było bardzo gorzkie lekarstwo, które ja musiałam w sobie przetrawić. Ale poczułam ulgę i zauważyłam, że o pewnych rzeczach, o pewnych urazach, o pewnych krzywdach mogę już mówić bez wchodzenia w emocje, bez, nie powodowały we mnie takiego już wyrzutu stresu, kiedy, kiedy tę sytuację przypominałam i wtedy poczułam się uzdrowiona z tych uraz, taka wyleczona i zobaczyłam, że ten proces zdrowienia, który tutaj na programie doświadczam, że to działa i owocuje spokojem, owocuje harmonią, owocuje pogodą ducha. I, i tak, i staram się myśleć tylko dziś, nie roztrzepywać tych sytuacji, które były wczoraj, nie zamęczać się tym, co będzie jutro, badać swoje motywy działania i tego, gdzie jest ta uraza zakotwiczona, czy to ma źródło w przeszłości, czy to ma źródło w teraźniejszości. Jeżeli w przeszłości to już było i zostawiam i skupiam się na tym, co ma być dzisiaj. I bardzo dużo mi pomaga moja sponsor, rozmawianie, przytaczanie Kiedy mam jakiś większy problem, to po prostu telefoniczna rozmowa z innym członkiem Al-Anon i, i narzędzia, które mam. Jeżeli czuję teraz jakąś grub, taką większą urazę i czuję, że ta trucizna po prostu we mnie wchodzi, to nie czekam, aż trzeba będzie mi rękę amputować w cudzysłowie, tylko po prostu biorę się, idę do najlepszego lekarza, jaki istnieje, czyli moja siła wyższa, i zaczynam od tych narzędzi, które mam. Od modlitwy o pogodę ducha, od telefonu, od przeczytania sugestii, poszukania w czytankach, czy mamy coś na ten temat. I nie zostawiam tego, żeby się rozhulało i urosła ta uraza po prostu do rozmiarów dinozaura i mnie znowu przygniotła, tylko staram się na bieżąco to wyczyszczać. I to mi bardzo pomaga i jestem bardzo wdzięczna za to, że, za to, że mamy te wspólnoty i, i za to, jak ja się tutaj pięknie rozwinęłam, bo pamiętam siebie, jak przyszłam na pierwszy meeting w wyciągniętym swetrze, taka po prostu przytłoczona, z takim ciężkim oddechem. W ogóle to było moje pierwsze wyjście, ja się wyizolowałam i nie wychodziłam praktycznie z domu, z depresją, z atakami paniki. I ja pamiętam, jak ja taka rozkle-, rozdygotana cała na ten meeting wyszłam i sukcesywnie chciałam odbębnić, odhaczyć te sześć meetingów, ale już wiedziałam po trzecim, że będę przychodzić i że zostanę. I bardzo często wspominam to, jak się, jaki, jak przypomnę sobie to, jaka, jak, jak właśnie jaka była moja postawa wcześniej i to spychanie winy, no bo ty piłeś, ty, ty to, ty tamto, i odpychanie tej odpowiedzialności od siebie i wzięcie swojej połowy i zajęcie się tylko tym, co należy do mnie, zaowocowało bardzo dużym rozwojem, a zwłaszcza poprawą stosunków w domu, moim lepszym samopoczuciem, moim le- lepszym nastawieniem, takim pełnym miłości do dzieci, do osób, które są naokoło mnie. I tak, także program owocuje i działa i zachęcam do przychodzenia na meetingi nowe osoby. Ja się bardzo zrażałam na początku, jak było dużo czytania, którego ja nie rozumiałam, te koncepcje mnie w ogóle przerażały, ale, ale to było, to wiedziałam, że to jest jeden krok. Jeżeli się nauczę, jeżeli przeczytam, jeżeli to poznam, to że to będzie owocowało i tak też było. Zakupiłam literaturę, dzwoniłam, przychodziłam i, i jestem tu już prawie pięć lat. Dzięki.
Dziękujemy, dziękujemy, Anno.
Dzięki.
To będziemy przechodzić.